Dobry wieczór, dobry wieczór, witam serdecznie, witam wszystkie strzelce, ale widzę, że chyba tylko jeden strzelec na żywo ogląda. Ja wiem, że nieraz Państwo nie dostajecie powiadomień, jeżeli jest filmik po filmiku. Przed chwilą był horoskop dla Skorpiona, inne horoskopy na styczeń na moim kanale. Wystarczy wpisać na kanale Szukaj horoskop albo znak zodiaku styczeń 2025 i wtedy wyskoczy. Mam nadzieję, że strzelce są. <clears throat> Mam nadzieję, że są osoby, <clears throat> które mają ascendent w strzelcu i mam nadzieję, że są osoby, które znają strzelce, chociażby oglądacie ten horoskop, żeby zobaczyć, jak ze strzelcami postępować w styczniu. I oczywiście jestem bardzo, bardzo ciekawa, drogie strzelce, i strzelce urodzeniowe, i strzelce z ascendentu, co u Was działa, szczególnie po 30 roku życia, czy bardziej ascendent, czy bardziej działa jednak znak zodiakalny, bo według astrologii po 30 roku życia bardziej działa, mocniej, silniej znak, w którym mamy ascendent. Ja jeszcze tylko powiem, że słuchajcie, jeżeli ktoś w styczniu jeszcze nie ma postanowień noworocznych, nie wysprzątał mieszkania, jakby chciał, to się nie przejmować. Najważniejsza data w styczniu to jest 29 styczeń, godzina 13:34 bodajże. Wtedy jest pierwszy nów księżyca w styczniu i wtedy też możemy zrobić rytuał na bogactwo. Rytuał na bogactwo pokazywałam, robiłam osobiście w zeszłym roku. Można wyszukać na moim kanale, wpisać w lupkę rytuał na bogactwo. Rozpoczyna się też wtedy nowy rok chiński i ja wtedy też mam webinar z celami i z błogosławieństwami, można się zapisywać. Pewnie normalne ogłoszenie zrobię po 11 stycznia, bo teraz jestem trochę jeszcze zajęta. Dobra, koniec gadania. Najpierw przesłanie dla strzelców z potęgi Louise Hay, potęga myśli Louise Hay, i pytamy się, nad czym powinny się skoncentrować, skupić osoby spod znaku strzelca. I już patrzymy. No taka nie najłatwiejsze przesłanie, bo trzeba popracować nad relacjami ze swoimi rodzicami, może troszeczkę inaczej na nich spojrzeć. I to przesłanie jest takie: postrzegam swoich rodziców jako dzieci głodne miłości. Czyli być może, drogie strzelce, jeżeli wasze rodzice na dzień dzisiejszy nie umieją okazywać uczuć, to być może dlatego, nie dlatego, że was nie kochają, ale nie były nauczone.
I czytamy dalej, idąc za Louise Hay. Potrafię okazać współczucie moim rodzicom i zrozumieć ich dzieciństwo. Teraz wiem, że są ze mną, bo idealnie potrafią przekazać mi to, czego muszę się nauczyć. Wybaczam im i wyzwalam zarówno ich, jak i siebie. Czyli do przepracowania relacje z rodzicami. I teraz jeszcze, żeby było śmieszniej albo trudniej, jeżeli oglądacie moje programy, teraz to nie mam programów w telewizji, bo nie ma wróżek w telewizji, ale kiedyś jak byłam w ITV, później w ezotv, to dużo mówiłam odnośnie wędrówki dusz, może na jakimś webinarze byliśmy i tak naprawdę, drogie strzelce, to my wybieramy sobie rodziców, w jakiej rodzinie mamy się urodzić. I nawet jeżeli ktoś powie, no ja bym sobie takich rodziców nie wybrał, to powie z osobowości, ale z duszy, tylko dzięki takim, a nie innym rodzicom właśnie to w tym wcieleniu jest w stanie przerobić. Może kiedyś zrobię na ten temat jakiś webinar. Dobrze, idziemy dalej, czyli generalnie relacje z rodzicami. Teraz tasuję karty Spiral Tarot. Bardzo proszę, piszcie komentarze, nie zapomnijcie o polubieniu filmiku. Możecie też napisać, czy rzeczywiście zgadzacie się ze mną, że dusza wybiera sobie rodziców. A ja już tasuję i pytam strzelce, nad czym powinny popracować. Na pewno strzelce pozbyć się różnego rodzaju lęków i wątpliwości, być również takimi bardziej zdecydowanymi. Troszeczkę popracować nad relacjami z kobietami, najprawdopodobniej starszymi, może być to matka. Karta cesarz i zobaczymy, co za cesarzem, królowa pucharów. Czyli można powiedzieć, słuchajcie, w styczniu w końcu karnawał, tak? Karnawał chyba od 6 stycznia oficjalnie się zaczął. Co powinniście robić? Otwierać się na towarzystwo, dobrze się bawić, nie zaniżać swojego poczucia własnej wielkości, własnej wartości. Tutaj królowa pucharów również mówi, że gdybyście chciały zrobić jakieś działania upiększające, to też jest na to dobry czas. Dobrze. Strzelce, jak wasze sprawy uczuciowe, jak wasze sprawy zawodowo-finansowe i jak wasze sprawy zdrowotno-kondycyjne. I już sprawdzamy i patrzymy. Uczuciowo nie najlepiej. Jesteście po jakimś poturbowaniu, albo jesteście po nieudanym związku, albo może w ostatnim czasie kłóciliście się ze stałym partnerem. W każdym razie jakieś poturbowanie, Powbijane miecze w ciało, miecze może nie ciosy nożem, jak na tej karcie, ale poprzez słowa. A być może ktoś z rodziny, szczególnie tym samotnym strzelcom, podcinał skrzydła, chociażby może przy bożonarodzeniowej kolacji, że są same, że ich nikt nie chce albo są wybredne w poznawaniu kogoś. Czyli powbijane miecze w ciało, w duszę odchodzą do przeszłości. Co u samotnych strzelców mało widoczne jesteście, czyli gdybyście chciały kogoś poznać, to musicie gdzie indziej chodzić albo nie wiem, bardziej się na czerwono ubierać, albo po prostu psychicznie naprawdę chcieć. Sąd ostateczny mówi w sprawach rodzinnych, w sprawach uczuciowych podejmowanie jakichś decyzji, wykonywanie ruchów, aczkolwiek na pewno dla samotnych strzelców nie jest to najlepszy miesiąc. Dla zaobrączkowanych strzelców czy w stałych związkach wiele niedomówień, uważać, żebyście się nawzajem nie oszukiwały, tak? Pani Joanna pyta się, czy znajdzie miłość. Pani Joanno, nie wiem, trzeba by było postawić kartę 608 626 405. Można się umówić na konsultację telefoniczną, wcześniej opłacając konsultację. Numer konta na mojej stronie www.tarot-warszawa.pl. Jak najbardziej powiem. O, już widzę, że pani wycofała komentarz, ale tak można się ze mną skontaktować. Dobrze, idziemy dalej. Co dla strzelców, jeżeli chodzi o sprawy zawodowo-finansowe? I tutaj możecie zrobić ów. Po pierwsze, królowa denarów mówi, że będziecie przedsiębiorcze, no i też nakazuje pilnowania swoich spraw. Pomocne w zarabianiu pieniędzy, w nowych ideach mogą być właśnie dla Was kobiety, tak? Idziemy dalej. Czy jesteście w stanie zawodowo-finansowo swoją pozycję polepszyć? Tak. Karta cesarz mówi tak, możesz zarobić w tym miesiącu większe pieniądze, możesz również mieć większą pozycję, ale co jest bardzo ważne, nie pokazuj swoich uczuć, emocji i też bardzo silnie broń swojego zdania. Dobry czas do rozmawiania z szefem albo do otwierania własnej działalności. Niektóre sprawy załatwiać na urok osobisty, ale na pewno być strzelcem bez względu na płeć, aktywnym, pilnującym swoich spraw. Co w zdrowiu? W zdrowiu silne stany nerwicowe, może trochę za mało magnezu, bo za chwilę będzie ósemka pucharów, czy jakieś niedobory i przez to mogą być na przykład zaburzenie rytmu serca. Natomiast generalnie nic złego nie powinno się dziać. Co przy tych kartach jest dobre, jeżeli chodzi jeszcze o zdrowie? Bardzo dobry czas do zrobienia badań diagnostycznych i bez względu na to, w jakim jesteście wieku, do na przykład składania druczku o sanatorium, a jeżeli nie do sanatorium, to może do spa, tak? Może wtedy już się nie składa żadnych papierów, ale się po prostu jedzie, kupuje.
Na pewno strzelce macie na to dobry czas. I może jeszcze tutaj jest pokazane troszeczkę zwrócić uwagę na zdrowie swoich domowników. Natomiast zagrożeń raczej nie ma. Tutaj też dobry czas, żeby właśnie uporządkować wnętrze i psychikę. I ostatnia karta dla Was anielska. Co anioł mówi, co anioł sugeruje, archanioł, nad czym powinniście popracować w styczniu. Harmonia w relacjach. Piękna karta, pomimo nie najlepszego układu na uczucia. Archanioł Raguel mówi, my anioły otwieramy serca wszystkich zaangażowanych stron, kłótnie i konflikty zostają natychmiast zakończone. Życzę Wam szczęścia, radości i zakończenia też być może konfliktu w sobie, czy na przykład szukać tej ukochanej osoby w styczniu, czy nie szukać. No i oczywiście, jeżeli macie męża, żonę, partnerkę, partnera, to też starać się wszystkie konflikty zażegnać i wiele trudnych spraw trochę w żart obrócić. Kochani, życzę Wam cudownego miesiąca, cudownego stycznia. Jak się ze mną skontaktować, mówiłam Pani Joannie, więc jeżeli ktoś ma niedosyt, bardzo proszę. Dziękuję, cudownego stycznia, do zobaczenia w codziennych energetykach.